Witajcie, drogie panny, na czytaniu na sierpień, takim partnerskim, miłosnym. Taki schemat czytania zastosowałam już w lipcu i wiem, że się przyjął, że tutaj podobało się Wam takie konkretne podejście do sprawy, do relacji, zauważenie potrzeb swoich, partnera i patrzenie w kierunku, co można zrobić, działań, które można podjąć. I chciałabym właśnie to kontynuować i dzisiaj widzicie właśnie ten format tego czytania taki sam. Po lewej stronie jest Wasza energia, po prawej Waszego partnera, kogoś, kogo kochacie, kogoś, kogo macie na myśli w tym momencie, jak słyszycie to czytanie. No i teraz może już przechodzimy do tych energii. U Was jest siedem buław. To oznacza, że uczycie się stawiać granice, uczycie się mówić czemuś nie, zauważacie, że czegoś, co jest dla Was ważne, trzeba mocno bronić. I teraz po prostu zauważmy, czy to jest w Was i to dotyczy tej relacji, czy to jest coś, co broni Waszą relację z Waszym ukochanym przed czymś, co jest na zewnątrz. Dla każdego z Was to pewno będzie inna sytuacja. Ale tutaj widzę w tej karcie taką wielką determinację w bronieniu czegoś, co jest istotne, więc myślę, że zdacie sobie sprawę z wagi prawdy, o której myślicie, z wagi uczuć, które w sobie macie i za wszelką cenę będziecie bronić siebie i tego, co wyznajecie, tego, co czujecie. I myślę, że postawieni przed właśnie takim ogniem, <laughs> przed taką jakąś koniecznością, zdacie sobie sprawę, że warto jest chyba zawalczyć o tą relację, o coś w tej relacji, że to, co dla Was jest ważne, to myślę, że partner, że ten ukochany, ukochana, bo pokazuje się tutaj partner w postaci cesarza. To jest osoba właśnie taka godna, bezpieczna, zauważalna, ktoś, kto chce coś konstruować, ktoś, kto ma odwagę, żeby walczyć. Więc to oczywiście może być ktoś spod znaku barana, ale nie musi być. To jest po prostu taka bardzo energia zdecydowana, żeby podjąć temat. Jeżeli nie jesteście w relacji lub ta relacja jest trudna, zerwana, zwieszona, To, bo świadczy tutaj o tym ta energia pośrodku, pomiędzy Wami jest jakaś trudność. Są trzy miecze, czyli jakieś zranienia, może jakaś przeszłość trudna. I tutaj jest w partnerze gotowość, żeby coś budować, żeby coś konstruktywnego wnieść do tej relacji, a w Was jest gotowość, żeby czegoś bronić. Więc myślę, że jesteście w stanie pokonać te trzy miecze, które są w tej chwili energią takiego padającego deszczu, <laughs> takiego pochmurnego nieba, takich no, trudnych, napiętych być może stosunków. Ale dalsze karty, może właśnie spójrzmy na karty potrzeb Waszych konkretnych, drogie panny, Waszego partnera i te, które są takie wspólne w tej Waszej relacji. To te karty świadczą o tym, że przebrniecie przez te trzy miecze, że poradzicie sobie z tym. Po stronie Waszej, drogie panny, w potrzebach są trzy kielichy. To jest potrzeba takiej radości, radowania się życiem, dzielenia się tym, o czym myślicie, tą relacją być może, tak z innymi, tak wspólna radość z przyjaciółmi, z tego, że właśnie coś być może rozpoczynacie, coś być może przebudowujecie w tej relacji. To jest być może wchodzenie na nowy etap tej relacji, bo Wy zdajecie sobie sprawę z tego, że to jest dla Was ważne, że idziecie za potrzebą serca i potrzebą Waszego serca też jest powiedzieć to światu, podzielić się z tym, co chcecie zrobić z Waszymi zamiarami, uczuciami, emocjami, z przyjaciółmi. Tutaj jest też taka potrójna energia. Myślę, że chcecie w taki życzliwy sposób pogodzić jakieś sprzeczne rzeczy ze sobą. Po stronie Waszego partnera w potrzebach jest takie, myślę, uwolnienie się od jakiegoś schematu, od myślenia jakiegoś takiego destrukcyjnego. Myślę, że też to może być związane z Wami, że Wasz partner chciałby, żebyście Wy uwolniły się może od tej energii trzeciej. Tutaj jest wiele możliwości interpretacji tych kart, ale myślę, że w tej potrzebie, która jest pośrodku pomiędzy Wami, jest taka, taka radość, taka, takie bycie szczęśliwym, takie poczucie spełnienia, Takie bycie szczęśliwym od środka, dla samego siebie. To znaczy właśnie pójście za, za tym odgłosem od wewnątrz Was, to bronienie czegoś, co jest dla Was ważne, dla Was z osobna, a co za tym idzie razem. To jest jakaś trudność w tej relacji, że coś jest przywiązane, coś jest uwiązane. Być może Wasz partner jest przywiązany do czegoś, od czego nie może się uwolnić i Wy mm, chcielibyście, żeby, mm, żeby właśnie stał się samodzielny ten partner, żeby umiał czuć tą radość życia, która jest tutaj pokazana w tych dziewięciu kielichach. Być może to jest też chęć waszego partnera, żebyście odwiązali się od tej energii trzeciej, <laughs> żebyście byli samodzielni, żebyście mogli samodzielnie podejmować decyzje o sobie i żebyście mogli się cieszyć tą samodzielnością i żebyście mogli poczuć to szczęście od wewnątrz siebie, żebyście się uwolnili od czegoś, co was ogranicza. I tutaj te dziewięć kielichów pośrodku między wami daje takie mm, przyzwolenie na tą radość, na, te, na to szczęście. Daje poczucie radości i spełnienia. Więc myślę, że mm, tutaj jak zrozumiecie te własne potrzeby, to pozwolicie sobie na takie pouwalnianie z siebie rzeczy, które was trzymają, które nie pozwalają wam cieszyć się życiem po prostu. I może teraz spójrzmy na działanie, jakie podejmiecie, żeby, żeby właśnie ta relacja mogła być spełniona, żeby mogła kwitnąć. Bo tutaj no to kwitnienie jest pokazane w tych dziewięciu kielichach. I spójrzmy na działania. Po waszej stronie jest bardzo trudne pozostawienie czegoś, czegoś smutnego, czegoś, co was zasmuci, czegoś, co będzie trudem emocjonalnym nie tylko dla was. Tu jest tęsknota, tu jest jakiś żal, tu jest jakieś rozczarowanie, czyjeś, być może, być może wasze, być może pokonanie właśnie jest tutaj tego rozczarowania, tych pięciu kielichów, które mówią o, o smutku z przeszłości, o y, jakimś y, nieukojonym <laughs> żalu, O czymś, co może dotyczyć nie tylko Was, ale właśnie kogoś, tej energii trzeciej, o której już tu wspominałam, że coś trzeba zostawić, coś trzeba pożegnać, żeby móc istnieć właśnie w taki spełniony sposób w tej relacji, której jesteście. Po stronie Waszego partnera jest piękna karta czterech pentakli. To jest taka karta bezpiecznego miejsca, wspólnego być może miejsca, takiego fundamentu pod coś, takiego zabezpieczenia czegoś, docenienia też, bo tutaj jest to pokazane w formie takiego skarbu, który wasz partner jak gdyby ma do niego klucz. Być może tym skarbem jesteście wy. I, i on to docenia. Ta ukochana wasza osoba wie o tym, kim jesteście dla niej i stara się wam to pokazać jakimś działaniem. Myślę, że pomiędzy wami, bo tutaj rezultatem jest paź mieczy, to jest porozumiewanie się, to jest umiejętność z waszej strony wypowiedzenia tego, co czujecie, co jest bardzo dla was trudne, bo u was jest wiele zranień, wiele poranień, być może spowodowanych nie tylko tą relacją, ale czymś, co jeszcze ciągnie się albo za waszym partnerem, albo za wami, z czegoś jesteście niepouwalniani i to jest trudne. Jeśli chodzi o waszego partnera, partnerkę, to myślę, że ten ktoś chce wam powiedzieć właśnie o tej ważności i istotności was w jej życiu, o ważności tej relacji. Chcę jak gdyby też być może pokazać, że są podstawy, żeby budować ją w inny sposób od nowa. Bo może teraz spójrzmy na wszystkie karty razem. I tutaj zobaczcie, jest takie przejście z takich trudnych energii trzech mieczy poprzez te pięć kielichów u Was, poprzez tego diabła, który też jest jakimś takim przywiązaniem, uwięzieniem, jakąś taką toksyczną energią. Tutaj jest też taka prężna chęć budowania czegoś od podstaw, na stabilnych podstawach, bo to są dwie czwórki, cztery pentakle i cesarz. To są podstawy, żeby coś mogło zaistnieć, ale w taki sposób bezpieczny, taki długotrwały, taki na przyszłość, na daleką przyszłość nawet, że na tych zranieniach, które w jakiś sposób dotyczyły Was obojga, na tym doświadczeniu można budować. I Wy już zdajecie sobie sprawę, drogie panny, bo te siedem buław o tym świadczy, że warto tego bronić, że tutaj są wartości takie nieprzemijalne, takie bardzo mm, zgodne z Wami. Tutaj sądzę, że jest ogień, jest uczucie, jest namiętność na pewno, bo tutaj jest siedem buław, jest ten diabeł, który mówi właśnie o takim powiązaniu ogniem, takim, takiej żądzy, takiej właśnie namiętności. I jest też karta uczuć, jest dziewięć kielichów, trzy kielichy. Jest też zranienie, to jest coś, co było w przeszłości, coś, co y, niesiecie za sobą jak taki ciężar. I myślę, że warto o tym po prostu porozmawiać. Tutaj wynikiem jest przecież właśnie to porozumienie się, umiejętność mówienia o uczuciach. To jest nauka wspólna wypowiadania swoich potrzeb, wypowiadania swoich marzeń, pragnień. To jest mówienie o emocjach. I myślę, że tutaj sierpień będzie takim miesiącem też przełomowym dla Was, drogie panny, bo dowiecie się bardzo, na czym Wam zależy, poprzez to, czego nie macie, poprzez brak zauważycie, jak ważne jest to, czego potrzebujecie, jak ważne to jest w Waszym życiu. I będziecie się starali taką właśnie do, docenianiem na co dzień takich różnych małych rzeczy, pokonywać te trudy z przeszłości, pokonywać te rozczarowania. Będziecie próbowali nawiązywać kontakt pomiędzy sobą, mówić o tym, co boli, mówić o tym, czego potrzebujecie. I pewno nie rozwiążą się wszystkie sprawy w sierpniu, ale myślę, że to będzie ważny miesiąc, żeby zdać sobie sprawę z powagi tego, co jest w Was w środku, z tego, czego pragniecie, na czym chcecie budować i że w ogóle bardzo zależy Wam na tej relacji, że chcecie ją budować, że jesteście skłonni, nie wiem, zamykać jakieś stare rzeczy. Być może jesteście w sytuacjach, w których albo wspominacie stare relacje, albo jesteście czymś, co trzeba będzie jakby pozostawić i to będzie trudne domykanie czegoś z przeszłości, ale Idziecie dalej, idziecie do przodu, bo tutaj te siedem buław mówi, że potrzeba jest właśnie takiego wejścia wyżej, pójścia dalej, pracowania nad sobą, wzrostu, bo to jest bardzo też taka mistyczna, duchowa karta, zauważenia siebie, zauważenia swoich granic, swoich potrzeb. I macie tutaj szansę, bo po stronie partnera jest tutaj potencjał, żeby właśnie coś zbudować. Tylko być może partner też z czymś teraz się zmaga, bo tutaj ten diabeł mówi o odkręcaniu czegoś, o uwalnianiu się od czegoś, więc też zauważcie, że jemu nie jest łatwo. Myślę, że pokonacie te swoje problemy, bo w samym środku, zobaczcie, jest te piękne dziewięć kielichów, które mówi o takim spełnieniu, radowaniu się tym, co jest tu i teraz. Spijaniem po prostu chwil, które są takie ulotne, ale, ale można je docenić, je zatrzymać przez to, że właśnie je zauważamy, że umiemy się nimi cieszyć. I tego Wam życzę, drogie panny. Myślę, że to będzie e, może niełatwy miesiąc w Waszej relacji, ale będzie bardzo ważny i e, będzie też takim przełomem i zauważeniem siebie, swoich potrzeb, potrzeb właśnie swojego partnera, docenieniem w ogóle wagi tej relacji i wagi tej relacji w Waszym życiu. I będzie też bardzo wiele takich pięknych chwil, takich radosnych. I to jest, <laughs> to jest bardzo cudowne i tego Wam życzę z całego serca, drogie panny. I zapraszam Was też serdecznie do czytań takich osobistych, na konkretne Wasze partnerstwa albo takie osobiste specjalnie dla Was, żeby Wam pomóc w rozwiązywaniu Waszych problemów, żeby zainspirować być może do, do czegoś. No i w takim razie, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.